Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy w twoim życiu dzieje się coś szczególnego, czego nie potrafisz wyjaśnić? Jakieś niewidzialne siły, które ratują cię z trudnych sytuacji, dają ci spokój w trudnych chwilach lub po prostu sprawiają, że czujesz, że nie jesteś sam? Wiele osób ignoruje te znaki. Uważają to za przypadek, szczęście lub wytwór wyobraźni. Ale co, jeśli to nie jest to? Co, jeśli ktoś wstawia się za tobą z góry? Dziś porozmawiamy o trzech znakach, które według licznych relacji i prawdziwych doświadczeń wskazują na bezpośrednie błogosławieństwo Ojca Pio, jednego z najpotężniejszych wstawienników w wierze chrześcijańskiej. Jeśli odczuwałeś którykolwiek z tych znaków, to bardzo możliwe, że on jest obecny w twoim życiu, działając w milczeniu. Na końcu tego filmu być może odkryjesz, że już otrzymałeś znak i nawet tego nie zauważyłeś. Przejdźmy do pierwszego kroku, aby zrozumieć to wszystko. Zanim zaczniemy, subskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwoneczek. Przynoszę tutaj ekskluzywne treści o Ojcu Pio, wierze i objawieniach, które są mało znane. Jeśli chcesz jeszcze bardziej zgłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Kiedy coś dzieje się poza zwykłym schematem, nagłe uczucie, niemożliwy przypadek lub niewytłumaczalna obecność, naszą pierwszą reakcją zazwyczaj jest wątpliwość. Ale dla tych, którzy mają wiarę, te chwile mogą mieć inne imię. Znak. Duchowość manifestuje się w subtelny sposób. Nie zawsze przychodzi jako bezpośrednia odpowiedź, głośny głos czy filmowy cud. Czasami objawia się w małych postrzeganiach, w rzeczach, które dotykają intymności tych, którzy są uważni. W ten sposób wiele błogosławieństw się dzieje. Dyskretnie, ale głęboko. Nagły spokój podczas modlitwy, znaczący sen, odpowiedź, która przychodzi w niespodziewany sposób lub nawet zapach w powietrzu, który nie ma racjonalnego wyjaśnienia. Te znaki nie są gwarancjami, ale są wskazówkami. A kiedy się powtarzają lub głęboko dotykają serca kogoś, stają się trudne do zignorowania. Wiele osób relacjonuje, że w tych momentach poczuło coś innego, wewnętrzną pewność, że nie są sami, jakby ktoś czuwał nad nimi. I tutaj wchodzi coś ważnego. Istnieją specyficzne znaki, które były związane z działaniem duchowym pewnych wstawienników. Nie przez przypadek, ale przez powtarzalność, przez historie, które pojawiają się w różnych miejscach, z ludźmi, którzy nigdy się nie znali, ale relacjonują te same doświadczenia. W następnych minutach zbadamy trzy z tych znaków. Trzy manifestacje, które, jeśli się pojawiają w twoim życiu, mogą wskazywać na coś znacznie większego niż się wydaje. Przejdźmy do pierwszego. Jednym z najczęstszych znaków relacjonowanych przez osoby, które twierdzą, że otrzymały specjalne błogosławieństwo, jest sen. Ale to nie jest byle jaki sen. To coś żywego, silnego, co pozostaje w pamięci nawet po przebudzeniu. Osoba nie tylko pamięta, co widziała, ale czuje, że to miało większe znaczenie, prawie jakby wydarzyło się naprawdę.
I co najciekawsze, często w tych snach nie ma słów, tylko spojrzenie, obecność, subtelny dotyk i głęboki spokój, który ogarnia całe ciało. Są relacje osób, które przechodziły przez skrajne sytuacje. Lęk, strach, choroby i nagle śniły o kimś, kogo nigdy wcześniej nie widziały wyraźnie, ale kto je pocieszał. Obudziły się z pewnością, że coś się zmieniło, a tu wchodzi znaczący detal. Niektórzy relacjonują, że czuli niezapomniany zapach. Aromat pojawia się znienacka, w nieprawdopodobnych miejscach i nie trwa dłużej niż kilka sekund. Najczęściej wspominanym zapachem jest zapach róż. Nie ma w pobliżu kwiatów, żadnego otwartego perfumu, nic, co mogłoby to racjonalnie wyjaśnić. Ale zapach się pojawia, a z nim natychmiastowe uczucie przytulenia. To nie jest halucynacja ani wyobrażenie. Ludzie z różnych kultur, w różnym wieku i kontekstach opisują dokładnie to samo doświadczenie. To się powtarza tak często, że przestało być tylko przypadkiem. Stało się wzorem. Niewerbalny kod, forma komunikacji, która nie zależy od słów. Niektórzy relacjonują także odczucie obecności w momentach modlitwy lub głębokiej ciszy. To nie jest strach ani dyskomfort, wręcz przeciwnie, to jakby ktoś tam był, w milczeniu, czuwając z troską. Uczucie, że ktoś obserwuje cię z miłością i chroni. Te znaki są proste, ale potężne. Nie pojawiają się dla wszystkich ani w ten sam sposób. Ale kiedy się pojawiają, zostawiają ślady. I przede wszystkim budzą nieuniknione pytanie. Dlaczego to właśnie teraz to poczułem? Wielu zrozumie to dopiero później, kiedy coś, co wydawało się stracone, się rozwiązuje, kiedy strach znika. Lub kiedy, bez wyraźnego powodu, wszystko zaczyna stawać się lżejsze. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś takiego, znaczącego snu, zapachu bez wyjaśnienia lub uczucia, że nie jesteś sam, może to nie był tylko przypadek, może to był pierwszy znak. Ale jest jeszcze więcej. A ten następny znak pojawia się, gdy życie wydaje się rozpadać. Jeśli dotarłeś tutaj, to nie jest przypadek. Bóg zawsze daje znaki, a może to jest twój. Nasz ekskluzywny e-book przynosi głębokie objawienia na temat wiary, duchowości i nauk, które mogą całkowicie zmienić twoje postrzeganie życia. Jest dostępny w promocyjnej cenie przez ograniczony czas. Nie przegap. Link znajdziesz w komentarzach. W chwilach niepokoju czas zdaje się zatrzymywać. Umysł zastyga, serce się zaciska, a nadzieja zaczyna znikać. W takich momentach wiele osób relacjonuje, że przeżyło coś trudnego do wyjaśnienia. Jasną, szybką, niespodziewaną odpowiedź. Jakby ktoś natychmiast odpowiedział na ich pilną prośbę, nawet nie wiedząc, jak o nią poprosić. To nie jest przesada. To historie ludzi, którzy na granicy zmęczenia lub rozpaczy szeptali jakąś modlitwę, niejasną myśl, a kilka minut później coś się zmieniło. Nadeszło połączenie, diagnoza się odwróciła, otworzyły się drzwi. Co najbardziej zadziwia w tych relacjach, to czas. Odpowiedź nie przychodzi po dniach czy tygodniach, przyjdzie prawie jak odzwierciedlenie. Coś dzieje się w momencie, gdy osoba oddaje wszystko i po prostu mówi: nie wytrzymam dłużej.
W takich sytuacjach są tacy, którzy mówią, że czuli niewidzialny uścisk. Inni relacjonują, że ogarnęło ich uczucie spokoju, które nie miało sensu. Rzeczywistość wokół nie zmieniała się jeszcze, ale w ich wnętrzu wszystko stało się inne. A potem, niedługo później, zewnętrzne okoliczności zaczęły się układać, nie jak magia, ale jako ciąg nieprawdopodobnych wydarzeń, wszystkie wskazujące w tym samym kierunku. Pewna wiele osób, które przeszły przez to doświadczenie, nie miało pojęcia o istnieniu duchowych orędowników lub nie były aktywnie związane z wiarą, a mimo to zostały dotknięte. To podkreśla ważny punkt. Te znaki nie pojawiają się tylko dla tych, którzy uważają się za zasługujących. Pojawiają się, gdy jest szczera ból, otwarte serce i prawdziwe oddanie. Jeśli kiedykolwiek w swoim życiu czułeś, że coś niemożliwego zostało szybko i niewytłumaczalnie rozwiązane zaraz po cichym wezwaniu, być może nie była to przypadkowość, może to była odpowiedź, a kiedy takie odpowiedzi przychodzą, zazwyczaj nie są ostatnią rzeczą, która się dzieje. Następny znak pokazuje, że coś jeszcze głębszego zaczyna się w tobie zmieniać i być może nawet tego nie zauważasz. Są chwile, gdy wszystko wydaje się zewnętrznie takie samo, ale coś zaczyna się zmieniać w środku. Bez zapowiedzi, bez wyjaśnienia pojawia się myśl: muszę zbliżyć się do Boga. Nie wynika to z rozmowy, wideo, ani zewnętrznego nacisku. To coś, co po prostu się rodzi. Niemal pilna potrzeba modlitwy, poszukiwania pokoju, powrotu do wiary. To jest trzeci znak. Nie chodzi o dramatyczną i natychmiastową zmianę. Czasami to tylko niepokój, który stopniowo rośnie. Osoba zaczyna kwestionować swoje wybory, pragnie wejść do kościoła, odczuwa tęsknotę za modlitwą przed snem, nawet jeśli nie robiła tego od lat. Co więcej, ten wewnętrzny impuls często pojawia się w momentach, gdy wszystko wydaje się być w porządku. Nie ma kryzysu, bólu, ani pilnej potrzeby, a jednak serce zaczyna pragnąć czegoś, czego samo nie potrafi wyjaśnić. Ten ruch wewnętrzny jest głęboki. I dla wielu to najsilniejszy znak, że coś duchowego działa delikatnie, budząc to, co było uśpione. Pewna kobieta opowiedziała, że po latach oddalenia się od wiary obudziła się pewnej niedzieli z bardzo wyraźną myślą: dziś muszę iść na mszę. Nie była to żadna szczególna data, nikt jej nie wpływał. Ona po prostu poczuła i poszła. Tego dnia płakała od początku do końca. Powiedziała, że nie wie, dlaczego płacze, ale czuła głęboki spokój, jakby była przytulana od wewnątrz. Po tym dniu jej codzienność zaczęła się zmieniać. Modlitwa znowu stała się częścią jej dnia. Lęk, który towarzyszył jej przez lata, zniknął. Nie potrafię tego wyjaśnić. Po prostu wiem, że zaczęłam na nowo żyć, powiedziała. Ten rodzaj przebudzenia nie jest wymuszony. Jest delikatny, prawie niewidoczny na początku, ale jest uparty. I kiedy osoba zaczyna odpowiadać na to wezwanie, wszystko wokół zaczyna nabierać nowego sensu. Problemy nadal istnieją, tak, ale sposób ich rozwiązywania się zmienia. To tak, jakby dusza była powoli reorganizowana. Jakby ktoś w milczeniu mówił: jestem tutaj, idziemy razem. Tego rodzaju zmiana nie jest powszechna. Nie zdarza się często. A kiedy się pojawia, jest znakiem, że coś wielkiego buduje się wewnątrz. To więcej niż szczęście.
Więcej niż przypadek. To łaska. Jeśli czujesz to pragnienie modlitwy, powrotu do czegoś, co może nawet nie wiesz, co to jest, słuchaj, to może być trzeci znak. A jeśli dotarł do ciebie, to znaczy, że coś już się zaczęło dziać i zmierza w dobrym kierunku. Po tym wszystkim trudno nie zadać pytania, a co jeśli te znaki są prawdziwe? I więcej niż to, a co, jeśli już się z tobą dzieją, ale jeszcze tego nie dostrzegasz? Nie zawsze znaki przychodzą z siłą lub jasnością. Czasami są proste, prawie niewidoczne. Sen, który zapadł w pamięć. Chwila spokoju, która pojawiła się w środku chaosu. Pragnienie modlitwy, które pojawiło się bez powodu. Rzeczy, które wydają się małe, ale które razem budują coś większego. Ważne jest, aby nie ignorować tego, co czujesz, bo wiara często zaczyna się dokładnie tak, od dobrego niepokoju, tęsknoty za tym, czego jeszcze nie przeżyłeś. Może przypomniałeś sobie coś, oglądając ten film. Jakieś doświadczenie, uczucie, moment, który teraz nabiera sensu. A może teraz zaczynasz dostrzegać, że nigdy nie byłeś sam. A jeśli to z tobą, jeśli tak, przyjmij to, przytul to. Słuchaj tego cichego wezwania, bo nie wszyscy je otrzymują. A jeszcze mniej zwraca na nie uwagę, gdy przychodzi. Może coś bardzo wyjątkowego dzieje się w twojej historii. Coś, co nie da się wyjaśnić, tylko przeżyć. I nie musisz wszystkiego rozumieć teraz. Tylko musisz uznać, jest coś więcej. A może w tym właśnie momencie jesteś przez to dotykany. Jeśli coś cię poruszyło do tej pory, jeśli jakaś część tego filmu przypomniała ci o sytuacji, uczuciu lub znaku, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, módl się za mnie. Ta prosta fraza może być pierwszym krokiem do uznania, że coś większego jest w ruchu. Ponadto, kiedy komentujesz, inne osoby to czytają, identyfikują się i również czują się częścią czegoś, to wzmacnia tę sieć wiary. Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje znaku. Ktoś, kto może nie mówi o tym zbyt dużo, ale nosi ciężar w sercu. Czasami wszystko, czego ta osoba potrzebuje, to przypomnienie, nie jest sama. A jeśli chcesz nadal otrzymywać takie wiadomości, które wzmacniają twoją wiarę i pomagają dostrzegać więcej niż codzienność, zapisz się na kanał i aktywuj dzwoneczek. Nie jesteśmy tutaj przypadkowo. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to dlatego, że coś większego chciało, abyś dziś usłyszał to wszystko. I możesz być pewny, to się tu nie kończy. Coś się zaczęło, a teraz to od ciebie zależy.